Witam, tu Informatyka EC. W dzisiejszym filmie pokażę Wam moje forum dla osób potrzebujących pomocy ze sprzętem. Zaczynamy. Aby otworzyć forum, należy wejść na moją stronę oraz wybrać zakładkę forum. Najpierw pokażę Wam, jak dodać temat, będąc osobą niezalogowaną. Jeśli jednak chcesz liczyć na szybszą pomoc i inne przywileje dla osób zalogowanych, musisz się najpierw zarejestrować. W tym celu należy wejść na forum i kliknąć zakładkę Zarejestruj się. Kolejno dodać dane do konta, którymi później się zalogujesz. Nie musisz podawać prawdziwych danych osobowych. Jeśli już masz konto, to możesz się w każdej chwili zalogować, klikając zakładkę logowania i wpisując dane z rejestracji. Zalogować się można także poprzez konta Facebook oraz Google. Po zalogowaniu, oprócz forum dla osób bez konta, otrzymujemy dostęp do forum dla zalogowanych. Tak jak wcześniej wspomniałem, osoby zalogowane otrzymują odpowiedź dużo szybciej, niż gdyby pisały post jako gość. Zanim jednak napiszesz post, polecam skorzystać z wyszukiwarki. Być może już ktoś zadał takie pytanie i otrzymał odpowiedź. Dziękuję za wysłuchanie. Mam nadzieję, że na forum szybko pojawi się dużo tematów i będę w stanie Wam pomóc. Jeśli podoba Ci się to, co robię, to zasubskrybuj mój kanał i kliknij łapkę w górę.